DNE.
Siemaneczko.
Elo, elo.
Lecimy. Prosimy beat. Właśnie tak, sprawdź to. RKL.
Skład.
Siemanko.
Siemano, wariaty.
Autofobia.
Jesteście tu? Właśnie tak. Sprawdź. Bra! Nie chcę przeżyć życia w afekcie, odbierać tylko presję, być niewolnikiem w tej sekcie. Nieraz chudze ręce, dziś czuję ulgę na przegubach, to znów zimna wódka i to bierze liberem. Chcą kręcić aferę, to nie jakuza, że chcesz walczyć o teren. Na zwykły skurwieli jestem lokalnym pelerem. Co gdyby nie Bóg, czy uniósłbyś ciężar wszystkich swych grzechów? Nie wytykam błędów i uwierz mi na gębę, kiedyś miałem biedniej, to częściej odczuwałem szczęście. Znów tłumię agresję, chcę być w porządku dla innych, nadal odpłacam za wyrządzone krzywdy. Autofobia! Kto zaciska to i madło, natłok czarnych myśli w mojej bani, czysty hardcore. Wypalone sumienie, tracę wiarę, siłę, a podlewam wenę. Przyjebie znów kreskę i stresem emocji zapierdalam po ścierwie. Ciemność mrok, staje się światło, ściany szepczą, dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle.
Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy
tylko na tle. Ciemność i mrok,
staje się światłem, ściany szepczą, dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie. Są takie emocje, które niszczą każdy żywioł. Straszą się strzygą, odbijają tą wątpliwość. Nic nie widzą, bursztynowe oczy szydzą. Rap siedzi we mnie, czas realny chyba minął. Krew na dłoniach, a psychiczne rany we mnie. Człowieczeństwo to czy ja, ludzkie stany są niezmienne. Nic już nie wierzę, już chyba nie daję rady. Nie mam na kogo już liczyć, każdy widzi tylko wady. Stoję nad przepaścią, a los każe mi skoczyć. Takie wizje to codzienność, życie to narkotyk. Czuję jej dotyk, łzy na policzkach, upadły anioł, ale ona tylko w myślach. Wszystkie przedmioty stają się dla mnie narzędziem, narzędziem zbrodni. To chyba niezmienne, ona krąży wokół mnie. Nic tego już nie zmienię. Upadły anioł, ale w Boga nadal wierzę. Ciemność i mrok, staje się światłem, ściany szepczą, dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy tylko na tle. Ciemność i mrok, staje się światłem, ściany szepczą, dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy tylko na tle.
Budzę się w nocy,
słyszę dźwięk ulic, śmiech jakiejś żuli,
brzeg butelek, płacz dziecka.
To Go przytuli, prędzej śmierć do snu, bo nie ma matuli. Na ulicach zło,
Rodzi się przez bagno.
Ten zajebał tego, bo nie miał na szpanko.
Uważaj, co gadasz, bo
Sąsiad ze szklanką, kmini tylko,
jak wjebać się w bagno. Znasz to tylko
z telewizyjnego ekranu.
Będzie się wciąż spać, by uniknąć koszmaru. Czas zapierdala, nie udźwigniesz ciężaru. Syzyfowy głaz, zdarza się pomału. Daj mi chwilę,
żadnej chwili nie żałuj,
bo życie spierdala wskazówki z zegaru. Życie to nie fikcja, więc żyć jak nie czaru. Bo nie skróci do najmniejszego detalu.
Ciemność i mrok, staje się światłem, ściany szepczą dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy tylko na tle. Ciemność i mrok, staje się światłem, ściany szepczą dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy tylko na tle.
RKL wariat!
Sprawdź to, uwaga, skład!
Na tle.
Pozdrowienie dla Pieluszka, który miał dzisiaj z nami być, ale niestety go nie było. Właśnie tak.
PZW!
RKL. To co? Kończymy? Czy jedziemy drugi?
Jedziemy drugi.
Ze spontana? Mamy jakiś beat w zanadrzu?
Nic nie mam.
Ciemność
Ciemność i mrok,
Staje się światłem, ściany szepczą dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy tylko na tle. Ciemność i mrok, staje się światłem, ściany szepczą dobranoc, wszystko gaśnie tak nagle. Strach przed samym sobą, znowu duszę kradnie, świat zamiera. Bez ruchu człowiek żywy tylko na tle. Właśnie tak.
RKL. Bria. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Siemano. Trzymajcie się. RKL Banda.
Elo.
Pozdrówki.
Siemanko.